Witam Was! Na pewno zastanawiacie się, jak jest z baterią w smartfonie Sony Xperia Z2. Jak sami wiecie, pomimo wielu zalet smartfonów, w większości przypadków czas pracy na baterii jest śmiesznie krótki i wynosi zaledwie kilkanaście godzin, co skutkuje koniecznością codziennego ładowania, a w niektórych przypadkach nie możemy się wręcz rozstać z ładowarką. Telefon Sony Xperia Z2 ma baterię o pojemności aż 3200 mAh. Mamy również możliwość znaczącego wydłużenia pracy baterii dzięki funkcji oszczędzania energii stamina, którą Wam zaraz zaprezentuję. Żeby włączyć tryb stamina, wchodzimy w menu Ustawienia oraz w Zarządzanie zasilaniem. Obecnie mam 61% baterii. Szacowany czas działania na baterii to 18 godzin. W trybie gotowości to 2 dni i 8 godzin. Jak włączę tryb stamina, szacowany czas działania na baterii wydłuża się do jednego dnia, czyli 24 godzin, a w trybie gotowości do aż 7 dni i 9 godzin. Podsumowując, uważam, że porównując telefon Sony Xperia Z2 do innych modeli, zdecydowanie wyróżnia się on długością pracy na baterii. Napiszcie w komentarzach, co chcecie wiedzieć o tym telefonie oraz wasze opinie na jego temat. Zapraszam do subskrybowania, komentowania oraz oglądania kolejnych filmów.